Dzień dobry wszystkim w środowy poranek. Ja mylę datę, ale chyba dzisiaj jest 27 listopada 2024. Bardzo krótki film. Mianowicie byłam wczoraj w tak zwanej Biedrze i muszę powiedzieć, że są bardzo różnie wyposażone, jeśli chodzi o sprawy ogrodowe. W niektórych już prawie nic nie ma. Myślę tu na przykład o cebulkach czy jakichś ciekawych sadzonkach, ale wczoraj pojechałam do innej, tutaj tuż pod Wrocławiem, i okazało się, że było bardzo dużo rzeczy. Niestety aż mnie ręka bolała. Musiałam coś wziąć. I tutaj na przykład pierwszy mój w życiu ciemiernik. Będzie chyba kwit na biało. Kosztowało, jeśli nie skłamię, około 11 zł. Też dużo bardzo fajnych cebulek od 4 zł do, nie wiem, do 9, 10, w większości około 7 zł. Tak bardzo się cieszę, właśnie robię tutaj już przemeblowanie zimowe. Wyrzucam resztę tych tuni, jeszcze tu parę mi zostało, ale bardzo się cieszę z tego ciemiernika właśnie. Pierwszy mój ciemiernik. Nie lubię nazwy ciemiernik, bo jest taka smutna i po łacinie, i po polsku. Jakiegoś mam fioła na tym punkcie. Tu są też nasadzenia już na zimę, przygotowane ozdoby w tych wiszących doniczkach, które wyglądały nieciekawie. I przejdę na tył pokazać jeszcze te inne rzeczy, które kupiłam, bo trochę się już spieszę do pracy, ale jeszcze zdążę, jak to była piosenka, tu też nasadzenia takie już cebulkowe, hiacyntów. Taka piosenka była Whoops, I did it again, czyli och, znowu to zrobiłam, więc przykro mi bardzo, ale nie mogłam się powstrzymać, jak zobaczyłam te biedne, jak to się chyba nazywa w balocie, tak mi się wydaje, że tak to się mówi, i różne rośliny, no to musiałam chociaż kilka wziąć, żeby je uratować. Ja zawsze mam poczucie, że muszę uratować świat. <clears throat> Przepraszam za mój głos, ale rano o takiej porze roku zawsze mam chrypę. Być może jesteśmy wiecznie podziębieni, nie wiem. W każdym bądź razie moja ulubiona róża Peace. Nie mam pojęcia, co z nią zrobię. Może gdzieś, jak to się mówi, przy przysłowiowym płocie posadzę. Przecież musiałam ją uratować. Jakąś jedną borówkę i różę Lila Wunder. Także Peace wielkokwiatowa i też wielkokwiatowa Lila Wunder. Jedną borówkę amerykańską, Elliot. I tutaj one się właśnie są w szpitaliku. Namacza się borówka. Trochę słabo wygląda, ale może ją się da uratować. Ojej, nie wyjęłam z folii z całej róży. Róże też się namaczają. Niech sobie troszkę dziewczyny popiją. Oglądałam w sklepie, niektóre były zupełnie już nieżywe, więc starałam się wziąć te bardziej żywe. No i jeszcze ostatnie spojrzenie. Ogród oczywiście przedstawia się tak trochę już smutno. Nie ma tutaj na co patrzeć. Oglądam sobie moją różę Boscobel. Pierwszą w życiu Boscobel. Piękna. Co to z niej będzie, żeby tylko się przyjęła. No i Wszędzie tu mam, jak ja to mówię zawsze, Bangladesz, bo najgorzej wszystko to wygląda w ogrodzie wiosną i teraz na późnej jesieni, kiedy robię jeszcze przetasowania. Tu cały czas mam dwa agapanty. Okazało się, że agapant się nie mieści już na parapecie w garażu, więc za bardzo się tam nie zmieści, chyba że po prostu go zamknę do jakiejś torby, ale wtedy może paść, więc chyba spróbuję go przezimować te oba tutaj w altanie, chociaż altana nie jest szczelna, tutaj jest otwarte, więc być może jakieś tutaj chociaż płótno przymocuję, żeby tak nie wiało. No i cały czas jest tu bungewilla. Na razie żyją. <laughs> No ale a propos tych cebulek, trochę je przykryłam, żeby nic im się nie stało. No już te ładne opakowania są zakryte, bo część już wczoraj wykorzystałam, ale na przykład były kamasje, było dużo tulipanków. Część też wezmę do mamy i wczoraj też przyszły jeszcze hiacynty, które zamówiłam i też przyszły, tylko tu opakowanie gdzieś już schowałam, gdzieś przyszły, nie ma kolorowych opakowań, ale pokażę. Przyszły zawilce pełne, to już jest nie z Biedronki. Mianowicie uważam, że te kwiaty są świetne praktycznie cały rok, nawet w zimie mi kwitną nieraz, więc to jest świetny pomysł, takie rośliny mieć. I tu jeszcze mam ciągle jakieś resztki niewsadzonych i część założono, nawet jeszcze jedna piwonia została. Co z nią będzie, to nie wiem. Jeszcze parę krokusów. Także jeszcze roboty tu jest dużo, a generalnie ciągle w niedoczasie, prawda? Także ogród już przekwitnięty, ale lecę do pracy. Tu jeszcze glicynia. Nie mogę już więcej nagrywać, bo po prostu się spóźnię. Jeszcze na sekundkę dosłownie te piękne kwiaty chruściny jagodnej, czyli drzewka truskawkowego i lecę już. Dobrego dnia.